Gdzie jest ten wentyl? Co, urwał się? E, i wylało się.
Ten pan, tak?
No to jestem ja, no. Dzięki. Dzisiaj jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, wybiła czternasta trzydzieści. Ja właśnie odpaliłem Wolta i odebrałem pierwsze zamówienie na nim. Proszę bardzo. Dzisiaj wszystkie apki proponują bonusy kurierom w ten wyjątkowy dzień pierwszego stycznia. No i zdecydowałem się, że dzisiejszą główną apką będzie Wolt. Wolt chyba ma najlepsze bonusy. A najgorsze według mnie to Glovo. Glovo mnie w ogóle zaskoczyło, że taką słabą ofertę dało. Natomiast Bolt nic nie zmieniał w swojej ofercie. Wciąż jest pięćdziesiąt złotych za osiem zamówień. Na Ubera nawet nie patrzyłem, ale z tego co wiem, to obniżyli również questy. Nie są już tak atrakcyjni jak niedawno. Co jest zamknięte? Może mają tylko wejście główne. trzy sześć dwa. Tak. Jeśli widzieliście ostatni odcinek, to wiecie, że miałem problemy z mikrofonem. I już te problemy, mam nadzieję, się skończą. Zakupiłem nowy mikrofon. Chyba pierwsze piętro, bo tutaj zauważyłem cztery mieszkania na parterze. Tak. To jest drugie zamówienie na Wolcie. Odebrałem z Ragu. No i nie zdążymy na światłach. A byłem tak fajnie rozpędzony. Dzisiaj niestety nie będę robił multi-appingu, ponieważ jest tyle zamówień na Wolcie, że praktycznie będę cały czas jeździł. Zbiórka nakrętek, zobaczcie, można oddawać nakrętki. Jest tutaj winda, czy nie ma? W niektórych klatkach jest, nie, w tej nie ma. Proszę bardzo. Status zmienił się z gorącego na normalny na Wolcie. Chyba się dużo ludzi rzuciło na Wolta. Nie ma co się dziwić. Bonusami chyba wygrali dzisiejszy dzień. Dobry, siedem trzy jeden. Dzięki. No, w aplikacji nie pokazuje, żeby było drugie, szkoda. Czyli będę jechał kolejny raz z pojedynczym. Kurde, aż trzy kilometry są do klienta. Byłem przekonany, że to krótszy jest dystans. No tak, zobaczcie, na ekranie widać prosta droga i prawie trzy kilometry. Kolego z Niemiec, wciśnij ten pedał gazu. Mamy tutaj do pięćdziesięciu, a jedziemy czterdzieści. A przed nami zielone. Coś mi się wydaje, że ciśnienie w tylnej oponie mi spada. Jak wyjechałem z domu, nie sprawdziłem ciśnienia. I miałem bardzo niskie. Podpompowałem. No i teraz podczas zakrętu lekko chyba czułem, jak mi tylnie koło coś na bok. Kurde. Chyba to jest tutaj prosto. Nie wiem, czy to może zły adres jest? Myślałem, że zły adres. Już chciałem dzwonić. Proszę bardzo. <laughs> Miłego dnia. Jednak dobry, tylko pani musiała pieska ujarzmić. Gdzie jest ten wentyl? Co, urwał się? A jest.
La Salle z Krupniczej. No weźmiemy kursik fajny, sześć kilometrów. Podłączam pompkę. No nie, pokazuje jeden osiem dalej. Dobra. Podbijemy do dwóch. Pojawiło się drugie zamówienie w tle. A moje pizze mają być za minutę, więc już zatwierdzam. Zobaczymy, czy coś skoczy. Skoczyło w tym samym kierunku i siedemnaście złotych więcej, fajnie. Tylko dla mnie siedem dwa sześć, nawet nie podpisane. Dobra, biorę. Jadę do kawiarni Dobro i Dobro Cafe. Ja rozumiem, że to może być od nazwiska, ale dwa razy dobro, to co małżeństwo założyło? Dzień dobry, Wolt sześć trzy zero. Rowerzysta był niezły, wyprzedza pojazdy na centymetry, a mnie akurat zarzuciło na lewo i przecież mogłem w niego wjechać. Ci piesi są dobrzy. Wybieram schody, jestem ekologiczny. Mniejsze zużycie C O dwa. Proszę bardzo. Ale te drzwi się ciężko otwiera. To też półtora kilometra do drugiego klienta, a Wolt wyliczył siedemnaście złotych. Tu sobie zawsze parkuję pod ścianką. I co będzie kodzik? Jest kodzik. Ten najgorszy domofon. Te klatki są tak podświetlone, że nic nie widać. Tu jest pięćdziesiąt jeden. Ja zawsze biorę złą stronę. E, I wylało się. Kurde, kawa się wylała. Tu klient będzie niezadowolony. I tak rozpocząłem nowy rok od wylania kawy. Dobra, uciekamy. <laughs> Widzieliście, nie? Że jak otwierałem torbę, to opakowanie zamówieniem było pionowo. Nie było wywrócone. A pomimo tego, no, wylało się. Więc to już lokal się zabezpieczył, bo oni używają wieczka z dziurkami w góry. I po prostu jadąc normalnie, ta kawa potrafi, no, wylać się górą. Ja chyba zgłoszę to do Wolta, ten wyciek. Już nie pamiętam, jaki to był numer zamówienia. Wystarczy, że im powiem po prostu nazwę lokalu. Dobro i dobro. Lekki deszczyk. A według prognoz miało być sucho cały dzień. I co to ma znaczyć? Ja nie chcę moknąć. Chyba już przestało padać. Nie wiem, może to komuś z okna woda kapała. Podlewał kwiatki. Czy będę miał czas napisać do Wolta o tym wycieku kawy? A taki miałem plan, że sobie wejdę, siądę, poczekam na kebaba i wyślę zgłoszenie Woltowi. Dobra, jest chwila, piszemy do Wolta. O, dzięki. Jest odpowiedź Wolta, to znaczy bota. Wysyłam fotki i zaraz krótki opis i zamykam sprawę i jadę dalej. Fajna odpowiedź tutaj supportu. Ojej, co się tam wydarzyło? <laughs> Co się wydarzyło? No widać na zdjęciach, co się wydarzyło. Kawa wyciekła, no. Jestem w miejscu pineski, ale to nie jest klient, tylko to jest drugi odbiór. Ja nie wiem, ja tam nie popatrzyłem na ekran, co się wyświetla, tylko <laughs> zaakceptowałem. I szukam budynku mieszkalnego, a to jest kebab drugi do odbioru. Dzień dobry.
W tym zamówieniu pokazuje, jak ja
No nie, no wpadł mi przed chwilą. A co, długo już czeka pan na kuriera?
pokazywało minutę, a później przeskoczyło na trzy minuty. A pan jakie zamówienie?
Aha, no pięć dwa.
siedem?
Dziękuję. No i ja teraz nie wiem, czy ten drugi kurs był warty wzięcia. Nie patrzyłem na ofertę tutaj cenową i odległościową, bo jak wiecie, Wolt już stosuje kursy dynamiczne. Mógł być to kurs taki niekorzystny dla mnie. A tutaj support mi odpisał, że rozumie, że się wylało, tylko proszą mnie o większą ostrożność podczas transportu. Dobra, następnym razem to kurczę, nie wiem, na głowie sobie położę tą kawę. To może będzie mniejsza szansa, że się wleje. Jesteśmy na ulicy Wandy. Dobra, zawracamy. I już powinien być. I miejsce docelowe po prawej stronie, jak tutaj mówi mi asystent nawigacyjny. Nie wiem, jaki to pan, ale pozdrawiam. Wow, piętro piąte bez windy. Takie info w apce. Nie za fajnie. A u was w mieście jaki jest najwyższy budynek bez windy? Ile pięter ma? No to ten klient z kebaba pierwszego sobie jeszcze poczeka jakieś dwadzieścia minut. Patrzcie, jaki bezsens. Ja bym się wnerwił. No i to nie jest ostatnie słowo Wolta. <laughs> Mogły być kolejne zamówienia do odebrania i ten kebab sobie tak będzie leżał w torbie, leżał. Miałem już tak nieraz, że klient otrzymał jedzenie po godzinie od odebrania. No i wtedy co klient robi? Musi złożyć reklamację. I Wolt to różnie rozpatruje, bo przecież zimnego jedzenia nie da się jeść, nie? Ani podgrzać takiego kebaba, jak tam wszystko w środku już rozmiękczone. Ta sałatka, pomidor. No i witajcie, Ferio Guy Pasibus. O, lokal pełny. No jeszcze trzy minuty, kurde. Się pośpieszyłem trochę. Ja niecałą minutę czekałem. Już pani pakuje. pięć dziewięć sześć, dziękuję. To co jest, co mam z tym zrobić? Torbę? Okej. Dobra, i teraz będzie już rozwiązanie zagadki, dokąd jedziemy najpierw. Patrzcie, kolejne zamówienie. <laughs> El Gordito. Bierzemy. No, ja biorę. <laughs> To, co mówiłem, kurczę. Klient od kebaba sobie poczeka dzisiaj. Wstał, głodny, po Sylwestrze chce zjeść, a tutaj... <laughs> Ciekawe, czy jest jakiś dodatek doliczony za dostarczenie torby Wolta klientowi. No przecież to jest dodatkowa usługa kurierska i powinno być liczone, naprawdę tak mówiąc. Co tu jest zakaz wjazdu? Aha, bo to jest pod prąd, my jedziemy w lewo tutaj. O! Dzieciaczek puścił hulajnogę. Dobrze, że nie wybiegł na ulicę. A ja byłem kiedyś świadkiem takiej sytuacji, że dostawca Wolta podjeżdża do pizzerii i obsługa daje mu dwie pizze i mówi, że to jest jedna pizza stara, już zimna, a druga ciepła i żeby obie pizze zawiózł do klienta. A on odmówił, powiedział, że ma płacone za jedną pizzę i nie będzie dodatkowej drugiej pizzy wiózł.
I zostawił ją. O, jeszcze jakieś fajerwerki, zobaczcie, noworoczne. A jest pierwszego stycznia, szesnasta pięćdziesiąt jeden. No, czyli troszkę tak o siedemnaście godzin spóźniony typek. Może zaspał. Podjechaliśmy pod El Gordito. Pamiętacie, tutaj kiedyś na Uberze czekałem kilkanaście minut. Dzień dobry. Ja mam Wolta dwieście piętnaście.
Proszę bardzo, tylko polecam może, bo tam jest szkło w środku.
<gasps> Okej, okay, chyba dam radę. cztery kilosy, dziesięć minut, pięćdziesiąt na godzinę, światło zielone, zielona fala. Czego chcieć więcej? Które piętro? Dziesiąte. Wow, to jest dziesięć pięter. Ja myślałem, że to jakiś czteropiętrowy budynek. No i to jest dostawa, widzowie, z pasibusa. Nie tego kebaba, co był na początku. <laughs> Czyli nie wiem, o której to odebrałem, ile to już wiozę, ale no pół godziny będzie. No i ten pasibus nie jest spóźniony, ma być dostawa o piątej dziesięć, jest piąta sześć, a tamten kebab może być spóźniony. Dzień dobry, proszę bardzo. Tu jeszcze od Wolta, nie wiem, taka torba. Dobra, super. Proszę, miłego wieczoru, do widzenia. Wolt rozpieszcza klientów, a nas kurierów. Napiszcie w komentarzach. Patrzcie na to, kolejny kebab odbiór. Czyli tamten pierwszy kebab nie będzie dostarczony chyba nigdy. No to reklamacja poleci na pewno. Wróciłem do tej samej kebabowni, z której odebrałem pierwszego kebaba, którego mam cały czas w torbie.
Proszę pana, e, trzydzieści minut temu albo czterdzieści minut temu pan jest jedno zamówienie, tak?
Tak.
Czemu na anulowane? Ten inny kurier jest tutaj na trzysta.
Nie jest, nie jest anulowany, ja, nie jest. A kto anulował? Wolt?
No Wolt.
Aha, nie mam pojęcia. Może klient anulował, nie wiem.
Ten pan, tak?
No to jestem ja, no.
No.
To, to co z takiego?
trzysta sześćdziesiąt sześć. Te, ja, no ten czemu na anulowany?
No tak.
Nie wiem czemu.
Ale kto anulował? Ja nie mogę anulować.
Ten ja robiłem na dwa razy.
Ja... Tyle jest zamówień i Wolt mi dawał kolejne zamówienia i klient pewnie złożył reklamację, że za długo czeka. Ja mam trzy zamówienia w torbie cały czas. To ja napiszę do Wolta, okej. Mhm. Pokażę panu, o.
sześćdziesiąt dziewięć.
Zatwierdzam. O, jest okej. Dzięki. Do widzenia, dzięki. Wzajemnie. Dobra, zaraz wam wytłumaczę, co się stało. Koleś pokazuje mi zdjęcie na telefonie mojej facjaty, jak odbieram zamówienie i się pyta, czy to ja. Mówię, że to ja. No i wysłał zgłoszenie do Wolta, że ja niby jedzenie ukradłem. Później Wolt do mnie zadzwonił. Wytłumaczyłem całą sytuację, że przecież dostałem to zamówienie, odebrałem, zatwierdziłem, zaczęły wpadać kolejne. Odbierałem jedno, drugie, trzecie. Sam się dziwiłem, dlaczego jeszcze nie dostarczam tego kebabu. No i support się pytał, czy na pewno od-, zakliknąłem, że odebrałem. Ja mówię, że tak, no przecież jak mogłem odpiąć po odebraniu? Nie da się zamówienia odpiąć, jak już się odbierze, nie? Trzeba pisać do supportu. No i kazała, żebym wysłał jeszcze maila do nich z tym wyjaśnieniem. No i zostałem z tym kebabem. Aha, i kazała mi kebaba oddać Do lokalu. Zwróciłem go, ale typek powiedział, że go nie potrzebuje, mogę go sobie wziąć. No ale kurde, blisko by było, żebym został złodziejem jedzenia. Tego się nie spodziewałem, szczęścia w nieszczęściu, że wróciłem do tego samego lokalu po kolejne zamówienie i dowiedziałem się o tej całej sytuacji zakręconej. Dobry wieczór, proszę bardzo. Podjechałem pod adres drugiego klienta. Z dwieście metrów jakieś. Dzień dobry, proszę bardzo. No i niestety w tym momencie nowy mikrofon przestał działać. Na szczęście kamerka ma jeszcze wbudowany mikrofon, więc udało się uratować dźwięk. siedem cztery dwa. W piątym piętrze winda. Ja sobie pójdę na dwójkę. Oczywiście mówię o piętrze. <laughs> Krótkie za dziesięć złotych. Bierzemy. Dzień dobry, proszę bardzo. Jesteśmy pod lokalem, co się nazywa Kwoka. Mają sushi, mają pizzę. Dzień dobry, ja mam numer osiem sześć. Fajne logo podświetlone, pomysłowe. Pomysłowa nazwa w ogóle. Dzięki. trzysta metrów, wierzycie? Taki króciak prosty, jak od linijki. I jesteśmy.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Ile nam to zajęło? Minutkę? Może mniej. Dobry wieczór, proszę bardzo. O, super, dzięki, dziękuję. I zobaczcie, jaki mam uśmiech. Od ucha do ucha. Dlaczego? Bo dostałem dyszkę. Zobaczcie, jaka ładna nówka. Pierwszy napiwek dzisiaj chyba. Dzwoni McDonald's, księcia Witolda. czternaście złotych. Niby gotowe, weźmiemy.
Potwierdzenie?
Jasne. Dzięki wielkie. Miłego. Klient się zdenerwował, bo zamówił dwie kawy i już czeka ponad dziesięć minut, tak mówił. No i kierownik wyszedł do niego i zaczął go tam przepraszać. Dzień dobry, dostawa. Szybkie sprawdzenie, ile już zrobiłem. czternaście. Teraz jadę po piętnaste. sześćset, sorry, zero sześć cztery. Dobra, zaznaczam to, że odebrane. Może będzie kolejne. Bierzemy. Jeszcze wpadło sześć sześć. Kurde, gdzie jest ten klient? Tu jest numer szesnaście, ja szukam czternaście. Co jest tutaj? W tej bramie? Nie. Tutaj jest parking samochodowy. Dobra, chyba, chyba kojarzę. Dzięki. Czyli to jest z kolą, tak? Kola sześć sześć. Proszę bardzo. Miłego wieczoru, do widzenia. I do drugiego głodnego pasi żercy, no bo wieziemy z pasibusa, nie? To pasi żerca to się nazywa <laughs> klient. Półtora kilosa również.
Hej, ja po Wolta zero dziesięć. Mam jeszcze jednego. jedenaście.
To no tamtego chwila, bo dopiero do nas
No dobra. Super, dzięki wielkie. Proszę miłego wieczoru. Przyjechałem dwadzieścia metrów w górę. K F C Wrocław Rynek. A, Świdnicka. Spoko, wezmę. Ale jedenaście złotych za taki kawałek? Ale może podwójne będzie. Jest, widzicie? Podwójne tutaj się wyświetla.
The number you have called cannot be reached at this time.
Dobra, piszę do supportu, szkoda czasu. No, klient się odnalazł, chyba spał, bo za piątym razem dopiero otworzył. Proszę bardzo. Odebrałem sushi. Jak tylko wyłączyłem kamerkę, <laughs> od razu podszedł pan, dał mi jedzenie. Także sam odbiór ci nie nagrał. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Z maka, wezmę blisko. A jak się rozpada, to już będzie moje ostatnie.
Dobra, potwierdzone.
Tak, tak. Jestem pod adresem tutaj blisko Pomorskiej. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jakie wykopy. O, jakaś imprezka, słychać muzykę. Otwarte. Dobra, muszę włączyć latareczkę. To napoje. Dziękuję bardzo. I reszta, proszę bardzo. McDonalda, księcia Witolda. Nie wiem, czy to brać, czy jest sens. Pokazuje, że za dziewięć minut. Ja tam będę za trzy minuty. I co, będę czekał kolejne piętnaście? No, odrzucamy. Dzięki. Pół godziny już opóźnienia jest w dostawie. Ale to z tego względu, że ja dostałem tak późno to zamówienie. Ale chyba nie wystygło to sushi, nie? Powinno być jeszcze zimne. Bardzo. pięć minut sobie zrobiłem przerwy, takiej przymusowej, bo nic fajnego nie wpadało. Wybierałem, przebierałem i mam zamówienie w miarę krótkie.
W stronę światła podąża.
Dobra, weź nie marudź mi, kurwa.
Zapraszam.
W stronę światła.
pięćset piętnaście, tak. Dobry wieczór. Dobry wieczór. McDonald's bardzo bliski kurs za osiem złotych. zero zero pięć to ja.
Dobra, zaraz będzie.
O, idealnie. Ops.
Dobry wieczór. Dobry bardzo. No kolejny kruciak jest. Dobra, biorę. Oj, uciekł kurciak, patrzcie. Jaki bezsens. Głupie to jest, że wyświetla się zamówienie, które po dwóch sekundach znika.
Super, proszę bardzo.
Dzięki. No i mi się zamek zepsuł w torbie, pięknie. Próbuję go naprawić, ale wątpię, żeby udało się. Bardzo. Znów jest McDonald's i powrót na tą samą <laughs> ulicę, tylko klatkę obok.
Potwierdzenie?
Przepraszam, a kiedy będzie druga część dziewiętnaście, bo już czekam, ta spakowane jest to i...
Już jest.
No ja już tutaj stoję, pytałem się, ta pani mówiła, że nie ma dziewiętnaście. Super, dziesięć minut w plecy, bo paniusia nie zauważyła mojego zamówienia. To jest jedno, jeszcze jedna rzecz. Proszę bardzo. W Maku skończyły się podstawki pod napoje. I teraz daję napoje luzem w torbie. O dziwo, nic się nie wylało. Dobry wieczór, Wolt. Mokry trochę jestem, muszę się wytrzeć. Mam nadzieję, że już przestanie padać zaraz. To już trzeci atak deszczu dzisiaj. Dwa razy odpuścił. Jedzenie dwadzieścia jeden złotych osiem kilometrów. To jest zamówienie, gdzie nie trzeba czekać. Jestem pod liskiem i prawdopodobnie nie ma nikogo w środku. Co, przyjechałem na darmo? Przecież nie będę czekał. dziesięć minut, piętnaście, nie wiadomo kiedy przyjdą. Odpiąłem ten badziew z liska i po sekundzie wpadł McDonald's, tutaj nasz ulubiony. Mam trzy napoje zapakowane w trzy torby, bez podstawek i tam wszystko się giba w środku. Minęła minuta i dojechałem. Każdy kurs tak powinien wyglądać dzisiaj. Szansa praktycznie sto procent już jest na bonusa, bo do północy ile zostało? czterdzieści trzy minuty. Mamy zamówienie, jeszcze jedno, fajnie. Również z Maka i teraz słuchajcie niespodzianki. Adres docelowy to jest ten sam budynek, ten akademik, tak? Więc pojadę z dwoma zamówieniami do tego samego budynku, do dwóch różnych klientów. Mamy już zagwarantowanego bonusa. No to można szampana kolejny raz otwierać tutaj. Kieliszki szykować, bo Marcin sześć dych zgarnie. No i co, siódmy, ósmy raz jesteśmy w Maku? Kurde, to dzisiejszy odcinek powinien się nazywać Dostarczam z McDonalda albo pracuję dla Maka. Może mi da za darmową kolę jako nagrodę dla najlepszego dostawcy. Dobry wieczór. Nie, to jest ten pierwszy. Yy, to jest to. Okej, to wszystko Dzięki, do widzenia. Drugi klient również mieszka tutaj w tym budynku, Student Depot.
Tak, słucham?
Dobry wieczór, dostawca Wolt, ja jestem na dole.
Dobra, to cztery minuty, dobra, tylko winda przyjedzie.
Mhm. Cztery minuty, czajcie. Minutę na wyjście, minutę na czekanie, minutę na zjechanie windą i minutę na wyjście. Tak, to wtedy cztery minuty, tak, to się zgadza wszystko. Jest jedna rzecz, będzie jeszcze napój, albo napoje. Nie, jeden napój. Proszę bardzo. Zobaczcie, fajne zamówionko za dwadzieścia złotych. Weźmiemy siedem i pół kilometra. To już tak na zakończenie. Bonus do bonusa. Jest pizzeria Bube. Dzięki wielkie. pięć siedem dwa. Pierwszą dostarczam pizzę, potem jedziemy z jakimś włoskim jedzeniem, więc tam było jakieś makarony, kluski. Dobry wieczór. Bardzo. Zrobiłem trzydzieści dwa zamówienia, siedemnaście złotych napiwków, dwieście złotych w bonusach. Jest to chyba rekord mój, jeśli chodzi o pierwszego stycznia. Mam nadzieję, że wam się podobało i jak coś, to widzimy się w kolejnym odcinku. Narka.